Między Krakowa. Nie zabrakło również atrakcji artystycznych. Przed kilkunastoma minutami zakończył się występ Norbiego, ale największe zainteresowanie wzbudza Eugeniusz.
Dwa, jeden, zero! Zaczynamy!
Zaczynamy! Wrocław!
Jest, tu jest zegar, ale nie patrzcie na niego, my będziemy was o tym wszystkim informować.
I kozłujemy!
Wy tylko kozłujecie!
Wszyscy!
Można zmieniać ręce! Byleby kozłować non-stop przez pięć minut. Cała Polska kozłuje razem z nami. No już wiemy, dlaczego nie ma Macieja Zielińskiego, bo udziela w tym momencie wywiadu.
I wszyscy kozłujemy pięć minut!
Już cztery dwadzieścia! Już cztery dwadzieścia! Grill przed momentem.
Dokładnie!
No i można przekazać się, przekonać się przy okazji, że nawet sutanna nie przeszkadza w kozłowaniu. I ksiądz biskup Andrzej Zieliński, i ksiądz Marian Biskup radzą sobie doskonale. Wy również jesteście niesamowici.
I Wrocław!
trzy minuty piętnaście sekund i rekord Guinnessa będzie nasz jeszcze. Aby zacząć tutaj olbrzymie świętowanie, musimy poczekać. dziewięćdziesiąt sekund, jeszcze dziewięćdziesiąt sekund.
Naprawdę.
I kozłujemy wszyscy!
Ależ,
Naprawdę jest się z czego cieszyć.
ależ wielka sprawa. Dzieci już się cieszą, my jeszcze poczekajmy.
Tak, mam nadzieję, że
Ale jeszcze tylko minuta i dziesięć sekund.
Kozłują cheerleaderki, kozłują zawodnicy, kozłują...
Bo jesteście coraz bliżej ustanowienia fantastycznego wyniku. pięćdziesiąt sekund.
Jeszcze trochę wytrzymajmy, Wrocław!
Jeszcze pięćdziesiąt sekund. Kilkadziesiąt tysięcy ludzi dziś w całym kraju. Jak na jeden sygnał.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Jesteście kapitalni, jesteście niesamowici! Mamy rekord Guinnessa!
Cały Wrocław! To jest wasza zasługa! Zrobiliśmy to! Wspólnie, wszyscy razem!
No to słuchajcie, kochani, wszyscy jak tutaj stoimy! Eurobasket Polska! Już usatysfakcjonowani, także ja pięknie dziękuję za udział w naszej rekordowej próbie.